Didn't even get to cross.
Siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Słuchajcie, na początku chciałbym wspomnieć, że klejnoty, które mi się ostatnio trafiają w kopalni, są tak zrąbane, że nie wiem, czy się śmiać, czy mam płakać, czy nie wiem, już nie wiem, co robić, słuchajcie. No ale dobrze, jestem jeszcze w stanie to zdzierżyć i jakoś tam staram się polepszać ekwipunek moich ludziów, moich dobrych ziomeczków, także słuchajcie, damy sobie tutaj, hops. No i niech będzie tak, nie? Chociaż tak, powiem wam. Czekajcie sekundę. Halo? No zaraz. No pa. Mama wyszła z domu i mówi do mnie: Patryk, zamknij dom. Sponio. Okej. Zbrojownia, słuchajcie, zbrojownia. Już sprawdzam, co tu jest takiego. Pasior niby ładny, ale mam dużo lepszy, więc... No. Gabinet magii. O, tu już lepiej, tu już jest ciekawiej. Czy musimy ją brać? Nie musimy jej teoretycznie brać. Ale weźmiemy, no bo dlaczego by jej nie wziąć? Dobra. Książka, teraz tak, znaczy wiedźma, 75% prawie mamy. No cóż, w porządku. W takim razie ja chcę zaatakować Posejdona. Dobrze, Posejdonku. O, Posejdon się ostatnio, słuchajcie, polepszył. Chłopak, ja już nie wygrywam na takim luzie jak kiedyś. No, dzisiaj już jest ciężej. W sumie nie muszę w to dawać. Okej, twierdza. Słuchajcie, oczywiście poszukujemy kolejnego klejnotu. A mam nadzieję, że chociaż teraz trafi się coś w miarę fajnego, co mnie w miarę troszeczkę, no, zaspokoi. Czy atakować tego przeciwnika? Dobra, zaatakujmy. Kto jak nie my, mówią. Oj, chyba będzie po gębie. A jednak wygrana, wygrana, no najsik. No ale słuchajcie, już za produkcję tych wojowników troszeczkę muszę bulić, nie? Czekajcie, czy ja go dojadę tymi trzema? Raz, dwa. Czyli pięciu jest potrzebnych na jedną tą. Okej, przynajmniej będę wiedział na przyszłość. Czyli pięciu moich wojowników jest na jedną bramę, który ma 88 poziom. No spoko. Dobra, zaatakujmy sobie portal gildyjny, zamaskowana mumia. Ja cię kręcę. Słuchajcie, dlaczego dzisiejszy odcineczek jest wyjątkowy? Za chwilę wam pokażę. Wow, ale dzisiaj kryty siadają. Wow!
6 krytów, czyżby? Ile ja mu zabrałem? 15 milionów. Wow. Dobra, teraz tak, kochani, dlaczego dzisiejszy odcineczek jest wyjątkowy? Spójrzcie na mój klaser. 93,18, tak? No i spójrzcie teraz. Zwiadowca 100%. Mag 100%. Wojownik 100%. Kosztowności 100%. Wiecie to, co to oznacza, prawda? No ostatnio, słuchajcie, porobiłem ten klaserek już tak, że zostały mi tylko potwory, których mam 71,4% i tutaj trzeba niestety będzie troszeczkę czasu, żeby to zdobyć. No ale popatrzmy sobie na przedmioty zwiadowcy. Słuchajcie, jeśli czegoś nie macie, to tutaj możecie sobie zobaczyć na moim odcineczku, sprawdzić, których być może itemków nie macie, poszukać ich, ulepszyć swój klaser, słuchajcie, dzięki temu dostajecie więcej doświadczenia. A to w tej grze naprawdę jest bardzo ważne. No klaser, podejrzewam, że bez klasera to się nie da tak dobrze grać. Znaczy być w sensie w topce, tak? Okej, już wam pokazuję. No zaraz będzie u mnie, słuchajcie, 94% klasera, tylko że jeszcze kilka potworków dobrych trzeba będzie pokonać, nie? Rękawice nietoperza. No i przede wszystkim teraz muszę pokonywać lożki, słuchajcie. Muszę pokonywać twierdzę, wszystkich przeciwników, nie? Gdzie tylko mam. No. Także słuchajcie, fajnie, fajnie. Szkoda, że nie da się zmieniać wyglądu itemków. No ale to by było w sumie troszeczkę takie drętwe. Okej, przedmioty maga, słuchajcie. Sprawdzajcie, mam wszystkie, nie? Mam wszystkie w klaserze. O, ten odkurzacz ostatnio musiałem zdobyć, bo kurczę, nigdzie go nie było, nie? Ale cóż, no mam to mam. Także teraz, słuchajcie, klaserem właściwie się już nie przejmuję. Nie atakuję już prawie nikogo do klasera, bo już po prostu nie liczą się ataki do klasera, tylko teraz muszę zdobywać tylko i wyłącznie potwory, tak? A czekajcie. Zwróćcie uwagę, ile przedmiotów ma wojownik, nie? A ile mag na przykład. To jest to ogromna różnica. Naprawdę ogromna różnica między nimi. I tu nawet chyba nie chodzi tylko ze względu na tarczę, nie? Ale on ma naprawdę dużo więcej przedmiotów. No i to chyba widać. No to jest niezłe. No to ostatnio musiałem zdobyć. No. O, tu tarczy jest, no trochę jest tych tarczy w sumie. Ale to też tak bez przesady, nie? No, czyli słuchajcie, dla wojownika jest najwięcej, ale to najwięcej itemków. No i wiecie, każdy może zdobyć wszystko. Tylko trzeba, słuchajcie, poszukać sobie na arenie. Ja to zrobiłem z pomocą mojej gildii, za co im naprawdę dziękuję.
Także super, dobra. No i jeszcze kosztowności nam, słuchajcie, zostały. No i lecimy z nimi. Kosztowności to już, słuchajcie, no. Kosztowności chyba najszybciej zdobywa, powiem wam szczerze. Już mi się wydawało, że tu niczego nie mam. Nie no, ale nie mogę mieć, mam 100%. <laughs> No tak. Zapomniało mi się. Dobra. Aha, No. I słuchajcie, potwory. Już wam pokazuję potwory. To są, słuchajcie, to wszystko leci po kolei wraz z lożkami, nie? Także wiecie. I tutaj za chwilę się pojawią te, których nie mam. A tutaj jest sporo zakładek, uwierzcie mi. No na początku to są te jeszcze początkowe, tak, tak. O! I się zaczynają, słuchajcie, to są już wyprawy. Wyprawy nasze... <laughs> Za uszami jest najlepszy. To są już chyba wyprawy, czyli to, gdzie się wybieraliśmy z gildią na różne właśnie, o. I na przykład ten był ostatni, tak? Teraz tutaj nie mam już. No ale wkrótce będę miał, tak? O, tak samo tutaj. Nie mam już nikogo. O, twierdza się zaczyna. Teraz jesteśmy przy rozbójniku Rumcajsie, czy tam, nie, przy rannym lwie chyba. Więc teraz tutaj kolejny i tutaj nie mam, słuchajcie, no spójrzcie, ile tej twierdzy jeszcze zostało. Tutaj też nie mam. No jest jeszcze dużo do odblokowania, tak? Dużo do odblokowania i postaramy się je jak najszybciej robić, prawda? Okej, skoro już zaatakowaliśmy, możemy zakręcić sobie naszym bączkiem szczęśliwym. Mam nadzieję, że się uda zdobyć grzybki. Nie udało się, szkoda, no ale milion hajsów wpadło. Zawsze chociaż tyle. Teraz tak, rozdamy sobie tutaj, aha. Karczma, tutaj jeszcze, wow, dzisiaj dopiero zaczynam, słuchajcie, bo jest ranek, nie? Ja nagrywam to właściwie przed szkołą, także spokojnie. Nagrywam to w piątek, a dostaniecie to w sobotę, także to też jest druga rzecz. Okej, w takim razie, skoro tutaj nam już nic nie pozostało, no to lecimy, portal do piekieł. I tutaj zgnilak, słuchajcie, nie wiem, kiedy pokonam zgnilaka. Jest to wojownik, taka, w sensie klasowo jest to wojownik, nie? Mimo że nie przypomina. To trzeba będzie go skarać, słuchajcie, jak najszybciej, bo on da nam jeszcze przecież bonus, tak? To jest portal do piekieł, mój indywidualny, ale kryty do dzisiaj siadają, nie? No kryty dzisiaj ślicznie i właśnie o to chodzi. Mam nadzieję, że takie same będą siadać w Eastaros i w twierdzy. No dobra, 3 miliony kolejne, wow, nieźle idzie. No i znowu 3 milionki.
No dzisiaj karam, dzisiaj karam, to trzeba przyznać. Ulala, ej. Jeszcze jakbym tak go poklepał troszeczkę, a szkoda, no. Ile mu tam jeszcze zostało? 38%, no to ładnie, no spory progres zrobiliśmy. No i następnie, słuchajcie, atakujemy Syrenę Akwarelkę. W twierdzy, no nie będzie to łatwe, prawda? Jest to zwiadowca, który ma, co prawda, o wiele mniej zręczności niż ja i Szczwana Kunegunda. No ale ma 332 poziom i to może być, słuchajcie, właśnie ten problem. Dobra, no ale dzisiaj całkiem siada, całkiem siada. Nawet, no jak już tyle wojownik zabrał, to już nie ma się o co pruć. No i 30 milionów HP na dwóch zostaje, nie? Teoretycznie to Szczwana wali jej tyle, co Syrenka dla Szczwanej, więc one się tutaj jakoś no dobra, no, Syrenka, patrzę, troszeczkę większe ma jednak ataki. No ale jest możliwość, że Szczwana, słuchajcie, będzie więcej unikać na przykład, że się bardziej postara, że wytęży, bo ja jej ostatnio, słuchajcie, dałem takie dobre itemy, no powinna być wdzięczna, chociaż żeby, no trochę zabrała, nie? Tak z 15 milionów, no ale nie zabierze, no bo nie ma bata. No i 20 milionów zostało i to co ja jej mogę zrobić? No, ja zabrałem 2 miliony teraz HP. O! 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 What the fuck? Ja się nawet nie spodziewałem, że wygram teraz. O luciu. Ale przyrąbało. Ja cię kręcę, no powiem wam szczerze, że jestem w szoku. I doszła oczywiście do klaserka nowa postać. Ja pierdzielę, no ale to było coś szalonego. Ja pierdziule. Jak to w ogóle siadło, nie wierzę, nie wierzę. No i mamy, słuchajcie, książę jak z bajki. No nie powiedziałbym, ale to jest mag, słuchajcie, mag, który ma... Co? 20 milionów HP na magu? Nie za dużo? Nie za dużo. Chociaż, ale Barbar ile zabrał teraz, więc... No tutaj dla Barbusia to się należą wielkie brawa. No myślałem, że mag się bardziej popisze, ale czy ona jest do wzięcia? Być może. Czy ja poślubię swego księcia? No raczej nie. Kurde, ale kryty dzisiaj sadzi, no spójrzcie, jakimi wali krytami chłopak, nie? Co prawda ja też tam nie gardzę. Ajajaj, no nie, nie, ale to jest może do wzięcia. Może do wzięcia i nie... Wow, 10 milionów HP mu zabrałem. Co? Ja pierdzielę, tak blisko. Ej, a teraz tylko 3, nie?
Wszystko zależy tak naprawdę od kryta, nie? Aj, słabiutko, słabiutko, ale on jest dzisiaj do wzięcia, no. No! I właśnie o to chodzi, i się nie bawić! Zupa! Zupa, my friend, super, wszystko elegancino, nie? Kobiecino. Czekaj, czekaj, a pokaż mi jego itemy. O kurde, on ma mało strasznie. No ale dobra. No ale dobra, jest kozak. No i ładnie, kolejna itemka do klasera. Siadła, siadła. No, w takim razie 6-9, słuchajcie, Beowulf. Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, co to jest za postać. No ale gościu przykokszony trochę, no. To trzeba przyznać, to jest wojownik, który ma 52 miliony HP. Ładnie. Czyli słuchajcie, zanim go zarąbię, to tak naprawdę nie wiem, czy ja nie wyzionę ducha, nie? Zanim go wyrąbię, chociaż sporo mu zabrałem teraz teoretycznie. Ja mu ogólnie nie zabieram mało, tak wcale, wow! Ale dzisiaj, kurde, jakiś szczęśliwy dzień jest po prostu, nie? Przynajmniej ja tak uważam. 31 milionków nie siadło. 9, 8, 7. No żartuję, fajnie by było. 4. No cóż, chyba nie jest do wzięcia. 10 milionów, nie. Kolega nie jest do wzięcia. Ale dzisiaj, słuchajcie, i tak zrobiliśmy już po dwa poziomy wieży, więc ja jestem szczęśliwy. Ale teraz bierzemy się za Eastaros, słuchajcie. No i tutaj Holunder. Z Holunderem jest ciężko, z Holunderem zawsze będzie ciężko. I ja podejrzewam, że nawet gdybym nie pomijał, to what the fuck, on mnie będzie po prostu rapił. Ja nie ma bata, że z nim wygrał, słuchajcie. To jest jeszcze daleka droga. Zobaczymy, jak się chicimy, nie? On mi wali kryta od razu, on ma 13 tysięcy siły i 21 milionów HP. Oh, what the hell is that? No i robi uniki, znaczy robi bloki częściej niż ja uniki. O. No nie, słuchajcie, no nie jest to przeciwnik, którego mogę teraz po prostu sobie skarać, nie? Jeśli trafią mi się dobre przedmioty i ja sobie, słuchajcie, wszystkie itemki powymieniam, to no być może tam jak będę miał 9000 zręczności ponad, to już może coś będzie siadać, prawda? Bo na przykład, słuchajcie, tutaj też wolałbym zainwestować w zręczność. Ponadto Szczwana ma jeden jeszcze mój itemek, który jest po prostu w tym momencie zbyt słaby, nie? Bo 130 tego to mnie nie rajcuje. No ale jak zaczną się trafiać jakieś naprawdę fajne kryształy, no bo tutaj można jeszcze wyciągnąć, załóżmy 130 zręczności, tutaj na luzie jeszcze można setkę, czyli 230 już, dobrze mówię. Tak, 230. Tutaj będzie z 200, to 480. Tu można jeszcze 80 wyciągnąć, 530. Tu można setkę, 630. To można w ogóle wymienić.
No i tutaj 250, tak? Czyli 630 plus 680, 880, no czyli mogę mieć spokojnie tak z 9300, 400 mogę mieć, nie? Także, no coś koło tego. No tylko mam nadzieję, że teraz, słuchajcie, zaczną się trafiać, bo jak się nie zaczną trafiać, to teoretycznie mam przerąbane. No a Posejdon, o, Posejdon już nawet daje mi radę, no to niech się lepiej szybko zaczną trafiać, słuchajcie, przedmioty. Naprawdę, te klejnoty, one są takie dupne teraz, się trafiają, że ja jestem naprawdę w szoku, nie? No ale chyba już dzisiaj tak nie dam rady. Nie siądzie to po prostu. No niby ja dużo zabieram, bardzo dużo zabieram, mu 6 milionów. No ale 6 milionów to już mógłby umrzeć. <gasps> Jest! What the fuck? Luju, a już nie miałem nadziei, słuchajcie, już nie miałem nadziei. No i mamy 93,32% klasera. Zarąbiście. Ja cię kręcę, ja jestem w szoku, słuchajcie. O kurcze. No i 70, słuchajcie, 70 poziom wieży właśnie teraz odkręcam, jest to Piotruś Wilk. Znowu wojownik, znowu 52 miliony HP, dwa poziomy więcej życia i on jest do zrobienia. Może już nie dzisiaj, słuchajcie, żeby nie czarować nam tutaj, chociaż dzisiaj jest taki wyjątkowo dobry odcinek, 3 miliony HP! Nie no, proszę, proszę cię, synu! Synu, naucz się 3 miliony znowu, no come on! To tak jakby już umarł, tylko teoretycznie nie umarł, ale to tak jakby już, no umarł, no! Dawaj, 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 dawaj! Aleluja! Come on! Come on, my friend! No 12 milionów, no nie, no nie, ale szkoda, bo dzisiaj już naprawdę było super blisko. Ja cię kręcę, dzisiejszy odcineczek jest taki, jeśli chodzi o wieżę, to jest zarąbisty, można by powiedzieć, bo wszystko dzisiaj siadało pięknie, ładnie. Bardzo mnie to cieszy. No, wojownicy nam się tutaj będą regenerować. No powiem wam szczerze, że z dzisiejszego odcineczka jestem naprawdę szczęśliwy. Doszły nam 3 nowe itemeczki do klaserka. One nam doszły przy wieżach, przy wieży. Gdzie są wieże? Wieża jest... O tu będzie wieża. No, książę jak z bajki, syrenka nam doszła, no i Beowulf. No, także jest super. Prawie 94% klasera. Słuchajcie, zwróćcie uwagę, że na przykład tutaj kolega ma 94% klasera, z naszej gildii oczywiście. No. Tu 94, tutaj 94, słuchajcie. Tu 94, 94 ma nawet Neuron. No ale spójrzcie na jego itemki.
No, fajnie. Tu 93, Tribun ma 93. Nawet mniej niż ja. Królewna ma 93, prawie 94. 93 ma Skonan, Kane ma 94, na 93 ma Kantaro. No i ja mam 93, tak? Ale już prawie, już zbliżam się. No, bo słuchajcie, jeśli chodzi, wow, 69 ukończone poziomy wieży, to nie przypadek. O, w ogóle słuchajcie, mam order przyjaźni, nie wiem, czy zauważyliście. No i plus 12 zawsze się przydaje, prawda? Można jeszcze tutaj sobie kogoś zapraszać. Oczywiście ja tego nie będę już robił. Oczywiście zachęcam do rejestracji, link macie w opisie, tak? Dobra, dziś odbieramy warty i staty, tak, dobra. Oficjalne info na niemieckim forum. O! Spoko. Spoko, dobrze wiedzieć. Pozdrowisz, Foxy, pozdrawiam. Twoja moja muzyka z intra to jest Shooting Stars. Jestem twoim nowym fanem, pozdrawiam ciebie i cały YouTube. Pozdro dla widzów, pozdrawiamy cię również. Pozdrawiamy Taksiego HD. Nie kasuj tego i przeczytaj. Cześć, życzę ci, żebyś był w topce i mam dodałbyś do gildii. Niestety nie dodaję do gildii, przyjacielu, wybacz. Pozdrawiam. Na imię mam Patryk. Witam, Słoń Beniamin, pozdrawiamy, witamy. Suchara na razie może nie będę czytał, Durex, pozdrawiamy. Mam ciapkę, zaatakuj mnie. Ciapkę, ja teraz mam już dużo rzeczy, przyjacielu. Wszystkie. Pozdrawiam YouTube oraz ciebie, przyjacielu. Dziękuję, pozdrawiamy. Jesteś koksem, pozdrawiam taksi, pozdrawiam również. Zaatakuję cię, może wpadnie... No pewnie. Siema, masz chwilę popisać, jestem twoim widzem. Niestety nie piszę z nikim na SF-ie, pozdrawiam. Pozdrowisz na odcinku, Koksu69, tak, pozdrawiamy. Pozdrowisz mnie oraz gildię Psychoza. Tak, pozdrawiam was, trzymajcie się. Elo ziomek, mam do ciebie wielki szacunek, chciałbym z tobą nagrać kawałek na płycie mojej będzie pływał. Wow, what, mate? Siema, jestem twoim ulubionym fanem. No nie powiedziałbym, ale pozdrawiam. Każdy jest moim ulubionym w sumie. Pozdrawiam ciebie i wesołe paprotki, dziękuję, pnij się w górę, no staram się, walczę. Robiłem test krwi, nie zdałem. Aha! Pozdrawiam. Tak będzie trwała do 300 na pewno, do 350 być może też. Jesteś najlepszym youtuberem pod słońcem, dziękuję. Pozdrów na odcinku, Banan ZRT, pozdrawiamy. Pozdro, co oznacza skrót HWDP? Nie wiem. Pozdrawiamy. Jest pozdrów na odcinku, pozdrawiam, pozdrawiam. Nie czytamy dzisiaj dowcipów, wybaczcie. Pozdrawiam mojego ulubionego rapera, dzięki, pozdrawiamy również. Pozdro, Pyra18, pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Pyry 18 jeszcze raz. Skillaj, cze, pozdrowisz oczywiście, pozdrawiam. Pozdrawiamy Kasztana 239. Pozdrowisz, najlepszy ty, Akagami, oczywiście, pozdrawiamy cię. Pozdrawiam cię, like, dziękuję Green, nie.
Cream. A, pozdrawiam. Korczmę. 11 piw, proszę o zaproszenie do gildii, please. Pozdrawiamy. Siema, chciałem pozdrowić Grzegorza M z Środkowa, znanego jako Wielkie Uszy bądź Uszol. <laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek z serii Zagrajmy. Uuu, trzeba jeszcze coś wrzucić do WCK. No nic. Słuchajcie, mam już tylko 2000 grzybów, jest to naprawdę bardzo mało. I trzeba będzie, słuchajcie, niedługo znowu się zaopatrzać. Jak będzie już tak z 500, to już będę taki poddenerwowany. No ale przynajmniej odcinki są syte, można by tak powiedzieć, prawda? Bo gdybym 3 razy próbował tu, 3 razy tutaj, niby 10 na odcinek by grzybków mniej więcej szło. No ale nie byłyby tak syte, wiecie, bo dzisiaj sporo zmarnowałem, ale dzisiaj to się opłacało, rozumiecie to? Bo pokonaliśmy dwa poziomy wieży, a wieża, co ona nam daje wieża? Wieża nam daje chyba premii do golda z tych, tak? No, właśnie, i to się naprawdę przydaje, to się naprawdę przydaje. Przede wszystkim dostajemy więcej złota, a ono jest potrzebne do rozwoju postaci i nie tylko. Także zapraszam was na kolejny odcineczek, trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno. Pozdrawiam całą swoją gildię, do zobaczyska, Taksi ZRT, piona!